Barbie i Ken marzą o zostaniu rodzicami. Jak zrobić wózek, wagę, matę do zabawy i grzechotki dla dzieci. Obejrzyj nasz nowy filmik. Lalka Barbie bardzo chce zostać mamą. Barbie, potrzebujesz okrągłego brzuszka. Użyj łupinki od orzecha i piankoliny. Przymocuj połówkę łupinki do brzuszka lalki. Nanieś gorący klej na krawędź łupinki i przymocuj wstążkę. Owiń nią Barbie w pasie i przytnij. Weź rzep i naszkicuj zapięcie. Wytnij je. Przymocuj je do końcówek wstążki. I przymocuj brzuch w pasie lalki. Pomieszaj białą, brzoskwiniową i pomarańczową piankolinę. Powstał odcień skóry. Oklej nią łupinkę i uformuj ciężarny brzuszek. Ten brzuszek jest idealny, właśnie taki chciałam. Ten materiał ze śmiesznymi jednorożcami to jest to. Naszkicuj ołówkiem śpiworek. Złóż materiał na pół i przypnij szpilkami. I wytnij je według konturu. Zszyj części ze sobą. Przewróć na drugą stronę. Weź poliestrowy wypełniacz i ostrożnie wypchaj nim torbę. Sklej krawędzie. Rozłóż równo wypełniacz. Złóż go na pół. Potrzebujemy dwóch wstążek z materiału. Nanieś gorący klej na krawędź i przymocuj wstążki. Zawiąż kokardę. Wygodny śpiworek jest gotowy. Myślę, że miękki śpiworek to najlepszy wynalazek dla Bobasa. Jest ciepły i wygodny, jak ręce mamy. I nie martwię się już, że dzidzia spadnie z łóżka. Ach, śpi, kochanie, jeśli gwiazdkę z nieba chcesz, dostaniesz. Słodkich snów! Użyj pustej butelki po żelu pod prysznic. Narysuj kontury podstawy ołówkiem. Ostrożnie wytnij plastik nożem introligatorskim. Baza pod wagę jest gotowa. Weź pustą plastikową butelkę. Wytnij z niej owal. Przetnij mały kawałek słomki. Przyklej go gorącym klejem do plastikowej podstawy. Nanieś na butelkę gorący klej. Przyklej go do górnej części słomki.
Pomaluj bazę różową farbą akrylową. Pomaluj wszystkie części wagi tym samym kolorem. Musimy zakryć niedokładne krawędzie. Weź niebieski sznurek i przyozdób nim krawędzie za pomocą gorącego kleju. Odetnij nadmiar. Waga jest prawie gotowa. Musimy tylko przykleić wydrukowany ekran do podstawy. Teraz wszystko jest gotowe na ważenie naszego Bobasa. Barbie przyszła na wizytę do pediatry. Dzień dobry! Jak czuje się dziś młoda mama i jej piękny Bobas? Zmierzmy i zważmy cię, maluchu. Gratulacje, urosłeś i masz idealną wagę. Weź połowę opakowania po Kinder Joy. Ostrożnie odetnij zbędny plastik. Wymieszaj czerwoną i białą farbę akrylową. Pomaluj nią zewnętrzną część opakowania. To będzie siedzonko do naszego wózka. Weź kawałek miękkiego, różowego materiału. Nanieś pasek gorącego kleju na wewnętrzną część wózka. Przyklej materiał. Przyklej go gorącym klejem do wnętrza opakowania. Odetnij nadmiar materiału. Miękkie siedzisko jest gotowe. Użyj teraz drewnianych mieszadełek. Nanieś klej na boki. Przyklej patyczki. Przetnij jeden na pół. Przyklej go do środka długich części. Pomaluj drewniane części białą farbą akrylową. Weź srebrny brokat. Posmaruj nim białą farbę. Weź słomkę i odmierz odpowiedni kawałek. Przetnij go. Przymocuj go między patyczkami u dołu wózka. Zrób rączkę do wózka z tej samej słomki. Weź identyczne guziki. Pomaluj je na żółto i zabezpiecz przezroczystym lakierem. Powstało 8 identycznych żółtych guzików. Przyklej je do mieszadełek jako kółka. Zostało nam niewiele do zrobienia i wózek będzie gotowy. Zrób pasy bezpieczeństwa ze sznurka. Przyozdób złączenia przy podstawie różowymi naklejkami. Przyozdób kółka małymi perełkami. Barbie, spójrz na twój słodki wózek. Idealnie mieści się w bagażniku. Barbie, wybrałem najlepszy wózek dla naszego maleństwa. Ken jest super! Świetnie się spisałeś. Weź dwa długie balony. Zrobimy miękkie skarpetki dla naszego Bobasa. Odmierz długość na balonie. Przetnij go. Skarpety są gotowe. Teraz naszemu Bobasowi jest ciepło i miło. Nasz dzidziuś może jeździć w tym wózku przez cały dzień.
A teraz weź pustą, plastikową butelkę. Potrzebujemy jej górnej części. Odetnij ją nożem introligatorskim. Pozbądź się nadmiaru plastiku. Zostaw tylko szyjkę. Pomaluj ją na biało. Narysuj kółko na kawałku kartonu. Będą nam potrzebne dwie identyczne części. Ostrożnie je wytnij. Weź arkusz papieru piankowego. Przyklej do niego tekturowe kółka i wytnij je według konturu. Odrysuj plastikową nakrętkę na środku jednego z kółek. Wytnij dziurkę nożem introligatorskim. Klapa sedesowa jest gotowa. Przyklej ją gorącym klejem. Dodaj kroplę kleju i przyklej drugie kółko, żeby wyglądało jak pokrywa. Weź kolorową naklejkę rozgwiazdy. Przyozdób nią nocnik. Nasza dzidzia ma własną toaletę. Barbie chce nauczyć dzidzię korzystania z nocnika najszybciej jak się da. Ten mały nocniczek to właśnie to, czego potrzebuje twoje dziecko. Od razu nam się spodobał. Weź opakowanie po tabletkach. Ostrożnie wytnij komórki na tabletki. Weź dwie okrągłe i jedną owalną. Mamy czerwone koraliki. Włóż je do komórek. Sklej dwie części opakowania ze sobą gorącym klejem. Przetnij mały kawałek drutu. Zegnij go obcęgami. Przymocuj go do komórki, żeby powstała grzechotka. Pomaluj grzechotkę farbą, zostawiając przezroczysty środek. Przyozdób brokatem. Nanieś trochę kleju na farbę i posyp go brokatem. Pomaluj rączkę grzechotki na biało. I powstały super grzechotki. Maleństwo, nie smuć się. Mamy dla ciebie niespodziankę. Grzechotki. Niemowlak ostrożnie bada wnętrze grzechotki. Weź teraz 6 różnych odcieni piankoliny. Podziel każdy z kolorów na pół. I uformuj kulki o identycznych rozmiarach. Rozwałkuj je. Umieść wydrukowane obrazki owoców na górze. Wytnij kształt dookoła krawędzi. Dodaj kwadrat innego koloru. Złącz brzegi. Dodaj pozostałe kwadraty z piankoliny. Mocno ściśnij je ze sobą. Wytnij obrazki owoców do tego samego rozmiaru. Nanieś na piankolinę gorący klej i przyklej obrazki. Powstała miękka mata do zabawy dla naszego malucha. Nowi rodzice Barbie i Ken dobrze przygotowali się na przybycie ich wyczekiwanego Bobasa.
Mamy śpiworek, grzechotki, matę do zabawy i wózek. Wszystko to, co potrzebne i rodzice są spokojni. Co najbardziej podobało Ci się w tym filmiku? Wózek, nocniczek, śpiworek czy mata do zabawy? Nie zapomnij dać temu filmikowi lajka, subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić nowych, ekscytujących filmików od LaLiLu.